Dzień dobry, Pawełku, w ten nowy dzień.
Witam, witam.
No kurwa, czemu taki jesteś? 2 dni temu z tego samego stanowiska, a jesteśmy na jedynce, wyciągnęli 28-kilogramowego karpia. Więc liczymy chociaż na jakąś ósemkę, żeby nie było. Będziemy szukać, położymy i zobaczymy, co przyniesie popołudnie. Liczymy, że ryby zaczną brać trochę wcześniej niż na sezonie, bo nocne brania nie są jednak, nie należą do naszych ulubionych buziaczki. Plan jest taki, że na chwilę obecną sobie będziemy sondować linię przybrzeżną. Rok temu udało mi się stamtąd wyciągnąć 14, Pawłowi spod samego brzegu 13,8 czy 14 też, coś koło 14.
Mam tutaj taką magiczną mieszankę, która się składa z jeszcze starych kulek Candy Nut Crush. Trochę tu jest kokosu i trochę jeszcze truskawki z Instant Action. I wszystko to jest zasypane różowym miksem niewiadomego pochodzenia. Dostałem go od najlepszego karpiarza w Polsce, Karola Wiśniewskiego, za jakąś przysługę, już nie pamiętam nawet, o co chodziło. I będę eksperymentował, zobaczymy, czy na słodko się uda coś tym razem złowić. Idzie taki oto zestaw, jest to Ronnie Rig Hack, to jest szóstka i tutaj mamy Warmuza Donalda i starego jeszcze ananasa. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow.
Co to za nielegalny handel?
Żaden nielegalny handel, wszystko legalne. Nic na mnie nie macie, kurwa! Nic nie macie na mnie. Na drugim zestawie ląduje na multirigu kulka 20 Scopex, dopalana troszeczkę takim specyfikiem Scopex, Hook Bait Spray. A zanęcę sobie taką bardzo podstawową mieszanką moje kulki 20, których używam od 2 miesięcy i resztka peletu. I wszystko to jest zamoczone. Nie miałem zalewy żadnej, więc jest to zalane po prostu wodą z solą. Namoczyło się trochę, ten pelet się już tak delikatnie rozmoczył. Nie wiem, czy go będzie tutaj dobrze widać. No i będzie szybko pracujący, taką mam nadzieję.
No nie mam bojki z tej strony, nie wiem za bardzo, gdzie płynę. Zestaw kładę tam, gdzie, znaczy obok Pawełka, z racji tego, że nie może mu iść za dobrze i muszę mu przeszkadzać. Poza tym to jest linia brzegowa i no ja jeszcze tam nie łowiłem, a wyspę sobie obrzucę później. W to samo miejsce co rok temu, może się uda. Bardzo płytkie miejsce, 1,5 metra chyba tu jest w ogóle. A taka zatoczka mniej więcej. Jazda! Przypomnę Ronnie Rig, hak czwórka, dociążony oczywiście. Jako pop-up używam tym razem białej kulki z Massiva o zapachu To jest chyba Bolsena, jeśli się nie mylę. I sztuczną kukurydzę, tak żeby coś tam się wyróżniało żółtego. Pewnie nic to nie zmieni, ale wierzę w takie nadprzyrodzone rzeczy. Ludzie mówią, że się mało uśmiecham. To macie. Drugie miejsce te, co już mam obłowione. Już tu kiedyś byłem, więc wiem, co mnie czeka. Zapewne nic dobrego. Przyponik blowback, sztuczna kukurydza z nasza. To jest chyba Wafters Giant Maize i kulka Hot Demon. Wyjątkowo. Rzadko ich używam bardzo, bo nie mam co do nich pewności. No ale niestety to była największa, jaką obecnie posiadam. A możemy uciekać do domciu.
Nie, czuję go na haku. Nie wplątał się w nic. Ale nie jest to jakiś gigant.
No, pod same drzewo idzie.
No, widzę, że wychodzi ta strzałówka.
Nie widzę.
Nie idź do drzewa, nie idź do drzewa, chodź tu.
Nie widzę go.
O kurwa. Nie pod ponton, kurwa. O, jest tutaj. Masz go?
Jest. Jest. Jest karpik.
Jest karpik.
Moc energia. I trochę karpia.
Ale szczerze, karp debil, bo mógł się spokojnie w drzewo wpierdolić, ale tego nie zrobił. Zestaw numer 2 zaowocował takim zawodnikiem. Będzie miał z 7-8 kg, zaraz go ważymy. Otwarty kabok mnie uratował, bo przez to, że karp nie miał oporu, to nie pobiegł od razu, znaczy nie popłynął od razu w kierunku drzewa, więc nie było problemu z żadnym zaczepem. Był bardzo fajniutki hol, elegancko. Trochę powalczył na samym końcu, ale ładnie. Mój ulubiony zrywacz przyponów zestawu.
No. Nie, przypomnę, nie zerwałem spinka. Wypiął się, kurwa. Haki bezzadziorowe.
Co powiesz?
Nie będę przeklinał dzisiaj na filmie. Ale same niecenzuralne słowa mi się cisną na usta. Zmieniam na haki z mikrozadziorem, tym razem droni rygi z kordy, z Foxa. Co ja z tą kordową cały czas? Ja chyba nic nie mam. Może chciałbym. Może jakieś takie skryte marzenie. W końcu może się uda. Bo ta ryba ciągle tam sobie wesoło walczy. Powoli się do niej zbliżamy. Tak no prisonersko wraca.
Kolego, po niezwykle długim i intensywnym holu, zaciekłej walce, która nadszargała nasze nerwy, plecionki, znaczy plecionki, żyłki i przypony strzałowe, mamy tą oto bestię. Waleczny, niesamowicie waleczny, nie chrapnij. Przed Państwem Maciuś, nie wiem, czy dam radę go podnieść. Nie mieści mi się na rękach. <coughs> Piękny karp, nawet ma jakieś takie śmieszne znamie pomarańczowe. A z 2 kilo będzie? Nie no, może 3. Śliczny jest, trochę mu dziwnie z oczu patrzy. Nawet przyjemny w dotyku. Nie no, maluszek, nie męczymy go, zważymy go tylko i wraca do domciu.
No, mamy już wieczór, dzień całkiem intensywny. Nie spodziewałem się w ogóle, że będziemy cokolwiek łowić w ciągu dnia, bo głównie jak tutaj byliśmy, to brania były w nocy.
Nie no, fajnie na razie, lubię tą wodę.
Jebane pociągi! Ja nie wiem, co oni robią, kurwa. Węgiel w jedną i w drugą stronę wożą, kurwa. Jakby się nie umieli zdecydować.
W ogóle to nie są węglarki grawitacyjne,
Co znaczy grawitacyjne?
że mają... Rok temu było fajnie, szkoda, że nie nagrywaliśmy, mieliśmy od zajebania ryb, dużych ryb, małych ryb. W ciągu miesiąca w sumie walnęliśmy wszystkie rekordy, jakie mieliśmy.
No.
I się zatrzymaliśmy na rok.
No i polujemy znowu na jakieś większe okazy stąd, bo tu jest jedno z takich wód, na których jest taka możliwość po prostu. No ten Sazan jest też łowiskiem, na którym można wyciągnąć tę rybę, ale wydaje mi się, że tutaj jest to wiele prostsze. My też nie jesteśmy jakoś super doświadczeni. Tutaj no, jak byliśmy tu rok temu z rocznym stażem, pierwszy raz w życiu pływaliśmy na pontonie i zrobiliśmy tutaj chyba łącznie 20 ryb, no to samo za siebie mówi. No co prawda te ryby nie były jakieś większe, wielkie, ale w tym sezonie mamy nadzieję na trochę większe, szczególnie, że jest branie.
No nie spodziewałem się, bo to jest ta wędka, na którą najbardziej liczę. W sensie miejsce, na które najbardziej liczę. I zobaczymy. Odjazd był całkiem fajny. Szarpnięcie też było takie solidne. Tylko bardzo bym chciał, żeby nie odpłynęła. Chyba nie popłynęła za wyspę. Mamy chyba farta.
<laughs> Puściło? Nie pierdol.
Nie, z zaczepu wyszło. Ej, ej, ej. Jest za mną. Za mną jest ryba. Dobra. Wyszło z zaczepu.
Och, och, jak ja się cieszę, że wyszło to z zaczepu gówno. Co ty robisz, kolego?
Karp.
Mały?
Taki podobny do tego mojego, co był. Nie, większy.
Dobra, ja bym to wyłączył, bo nie wiadomo, ile to jeszcze potrwa. I będziemy kręcić dalej, jak będzie w podbieraku. No.
No kurwa, o, mamy go, mamy go.
Ja pierdolę, moja łapa.
O.
Dycha będzie, nie? Mały jest. Jeszcze tak długo nie walczyłem z rybą, więc ja jestem pełen podziwu dla niej. No, kurde, powiem ci, że momentami jak chciałem przyhamować kołowrotek i widziałem, jak się wędka gnie, to tak na 3,5 lb, a to się gięło jak spring hook. Po niespełna pół godzinie od wywiezienia zestawu, czyli 40 minut od ostatniej ryby. Pojawiła się kolejna, troszeczkę większa niż tamta poprzednia. Tamta miała 4 kg po ważeniu. To jeszcze nie ważyliśmy. Są lekkie nadzieje, że może być całkiem dobrze. 15 minut walki tam było? Coś takiego. Strasznie silna była. Strasznie narwana. Co chwilę ciągnęła do dna. No ale udało się. Ja jestem chyba zadowolony. Zobaczymy przy ważeniu. A oto Maciuś kolejny. Maciuś, chodź do Tusia. To jest Maciuś. Maciuś jest ciut większy niż tamta rybka poprzednia. Bardzo fajna ryba. Nawet waży swoje. A myślę, że ponad dychę będzie. Może być najlepsza ryba w tym sezonie. Fajny taki golasek, ale urokliwy. Dobra, ważymy go. Cykniemy sobie foto na pamiątkę i niech puchnie dalej. No, Nie. Nie. To jest niemożliwe.
10,7, czyli co, 9,2.
To jest niemożliwe, stary. <laughs> Ja się nie zgadzam z wynikiem. Dobra, wrzucamy go. No zestaw muszę wywieźć, mi się nie chce teraz.
No, więc mamy godzinę 24. Za niedługo, albo już po. I sytuacja taka, że na wędce znowu tej przy drzewie, tam gdzie miałem na stojaku zdjęty kabłąk otwarty, było branie i na początku myślałem, że zaczął mi się sygnalizator, bo nie było w ogóle trykania takiego drrr, tylko od razu było po prostu taki pisk nagły.
Oj chuj. Chyba się wypięła.
Nie, też tak miałem. Masz ją?
Nie wiem. No, był zaczep, rybę się udało uwolnić. Wbiłem się w drzewo, ale udało mi się jakoś szczytówką wymanewrować, że odzyskałem hak, więc nie straciłem zestawu. A ryba też bezpieczna, więc zarzucam teraz znowu i lecimy dalej. Witam, witam, mamy nowy dzień. Wstaliśmy. W nocy niestety oprócz tego jednego brania, gdzie wkręciła mi się ryba pod drzewo, nie było nic, więc ja sobie przynajmniej przewożę zestawy, nie wiem jak Andrzejek. Zmieniam delikatnie, w sumie nic, tylko jeszcze raz sobie idziemy wysądować i troszeczkę lepsze miejsca wybrać w obrębie tego, w którym nęciliśmy, no bo szkoda jednak tego towaru, który wrzuciliśmy do wody.
Zmieniam zestaw. Będziemy go, znaczy ja będę przewozić go w inne miejsce. Na tamtym od 16 godzin nie było nic kompletnie, więc trzeba będzie delikatnie zmienić sobie taktykę. Podejrzewam, że już dzisiaj nie będziemy przewozić zestawów, dopiero przy najbliższym braniu, jako że jutro z samego rana i tak się zwijamy. Więc jest to ostatnia wywózka dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie branie po drodze.
No więc dzisiejszy dzień nie zaowocował żadnym braniem. Przewieźliśmy sobie zestawy obaj. Raz. Ja zmieniłem jedno miejsce, przestawiłem parę metrów. Andrzej całkowicie zmienił.
No ja poleciałem za wyspę z lewej strony i miejsce, które było po prawej wzdłuż brzegu, zmieniłem na prawą stronę wyspy. Tam jest półka na 2 metrach, dosyć blisko portu. Wcześniej się spławiały ryby, teraz też coś tam skacze. No ale od 6 godzin kompletnie cisza. No woda też się uspokoiła na dłuższą chwilę. Nie było kompletnie nic, żadnych spławów, bombli, płaska tafla wody, więc lipa. Zobaczymy, co noc przyniesie jeszcze. Ja wierzę.
No, a jesteśmy na pontonie, bo postanowiliśmy sobie popływać, bo ja trochę nie wierzę już, że będziemy mieli jeszcze jakąś rybę w nocy, więc żeby pobawić się tym środkiem pływającym, bo rzadko mamy okazję sobie popływać, no to sobie wyszliśmy nakręcić zakończenie dnia z wody. Ja mam wrażenie, że to jest kurwa karaś. 30 centymetrów. Coś taki mały, nie?
30 to nie jest mało.
Nie? Ale
W tych krzakach jeszcze nie byliśmy, nie?
<laughs> w tych krakach jeszcze nie. Kurwa, chce mi się ten. Chce mi się wpakować na łódź.
Mamy!
Nie.
Nie mamy?
Nie mamy.
Mielibyśmy, ale...
Nie mamy, co jest?
Aha. Dobra, płyniemy do brzegu. Gaś to, bo kurwa nic nie widzę. Ale jest strasznie zimno. A że mamy taką możliwość, to zostawiamy tego wariata do rana. Ja muszę jeszcze szybko wywieźć zestaw i jeszcze skorzystać z paru godzin snu, bo 3 godziny później mamy kolejne branie z tego samego miejsca. Ostatni zawodnik tego wyjazdu, wyciągnięty o 3:30 z tego miejsca, które mi wcześniej nie dało żadnych brań, więc jednak zmiana tam o parę metrów to bardzo się opłaciła. No a pod drzewem nic nie ruszyło. Ten był wyciągnięty na Cultured, kulkę 24 z Scopexa. Nęcone też było Scopexem z peletem, tak jak pokazywałem. No i fajnie, że się cokolwiek udało. Szkoda, że ten drugi wywóz się nie udał. Szkoda, że ten drugi wywóz się nie udał, bo no ryba się spięła pod samym podbierakiem. Chyba to było widać na filmie, nie jestem pewien. No ale Magnum odczarowany, może nie największymi rybami, ale udało się. Po dwie ryby mamy, jesteśmy zadowoleni. Tak jak powiedziałem, nie są to największe okazy, ale lepsze to niż karaś, nie? My już jesteśmy spakowani, sprzęt już jest na pontonie w połowie. Jedziemy do domu, do następnego.